Tutaj niestety no jest nawet... Jezus, postaram się go może podnieść. No niestety pewnie na niewiele się to zda. E, nie byłem przygotowany, że ten grób będzie tak wyglądał. Witam Państwa w dzisiejszym odcinku Miejsca Zbrodni. Jak co roku przechadzamy się po nekropoliach w Warszawie, gdzie pokażę Wam tym razem nie groby polskich gangsterów, a osób zasłużonych, które zmarły w tragicznych okolicznościach na skutek działań między innymi gangsterów, wypadków oraz osób takich, które moim zdaniem zasługują na taką troszeczkę szerszą pamięć. Pokażemy dzisiaj groby między innymi Marka Papały, świętej pamięci błogosławionego męczennika Jerzego Popiełuszki. Zapraszam na odcinek z Powązek wojskowych w Warszawie, ale nie tylko, bo przejdziemy się też po cmentarzu Bródnowskim w Warszawie. Zapraszam. Znajdujemy się teraz przy grobie Waldemara Milewicza, dziennikarza, korespondenta wojennego, który ma u mnie ogromny szacunek. Pamiętam za dzieciaka program Dziwny jest ten świat i tą muzykę Niemena, która leciała w tle. Niestety Waldemar Milewicz zmarł w Iraku śmiercią tragiczną siódmego maja dwa tysiące czwartego roku. Samochód, który jechał przez Bagdad, został ostrzelany przez do dziś nieznanych sprawców. Byli to najprawdopodobniej terroryści. Milewicz siedział na tyle samochodu. Prócz Milewicza zginął również jego montażysta. Sprawa ogólnie no, do dziś jest niewyjaśniona. Nie wiadomo, kto strzelał, nie zachowały się żadne dokumenty. Z takich ciekawostek na pogrzebie Milewicza, bo zdawał on sobie sprawę, że ryzyko zawodowe jest ogromne, zażyczył sobie, aby w dniu pogrzebu grała piosenka I Feel You zespołu Depeche Mode i tak też się stało. Był to człowiek, którego e, postrzegano, i powiem to tak w skrócie, wiem, że może nie wypada na cmentarzu takich rzeczy mówić, ale to był naprawdę dziennikarz z jajami. To był człowiek, który niczego się nie bał, podejmował ogromne ryzyko, bo wchodził wprost w, w konflikt zbrojny, w miejsce, gdzie naprawdę poziom niebezpieczeństwa był na samej górze. Cześć jego pamięci.
Znajdujemy się przy grobie świętej pamięci Sławomira Petelickiego. Jak widzą Państwo, napisane jest twórca i pierwszy dowódca jednostki wojskowej Grom. Zmarł szesnastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Oficjalną przyczyną śmierci Sławomira Petelickiego, generała brygady Sławomira Petelickiego, była śmierć samobójcza. Miał on strzelić sobie w okolice głowy na parkingu, gdzie znajdowało się jego mieszkanie. Osoba bardzo szanowana, uważana za taką przełomową, jeśli chodzi o historię w ogóle no, Gromu, bo on był tym pierwszym dowódcą i bardzo dużo osób wypowiada się o nim z szacunkiem. Znajdujemy się przy grobie świętej pamięci Marka Kotańskiego. Ja zdaję sobie sprawę, że nie jest to osoba, która była ofiarą gangsterów czy zabójców, czy nie był ofiarą morderstwa, lecz wypadku samochodowego. Ale myślę, że jest to osoba, o której warto powiedzieć. Marek Kotański był terapeutą, psychologiem, założycielem Monarów. To on tak naprawdę ym, rozpromował taką świadomość o uzależnieniach. Był osobą, która nigdy nie odwróciła się od y, osób, które były w kryzysie właśnie y, jakichś nałogów, y, uzależnień, bezdomności. Tak po prostu pomyślałem, że warto tutaj podejść. Zmarł dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące drugiego roku w szpitalu bielańskim z powodu odniesionych ran, gdy jechał samochodem w stronę Nowego Dworu Mazowieckiego. Znajdujemy się przy urnowym grobie świętej pamięci generała Marka Papały. Wybaczcie, że jestem w takiej pozycji, ale jest on bardzo mały. Generał Marek Papała był komendantem głównym policji w latach dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Został brutalnie zamordowany w dziewięćdziesiątym ósmym roku na ulicy Rzymowskiego siedemnaście przez nieznanych sprawców. Kiedy Marek Papała znajdował się przy W swoim samochodzie Daewoo Espero. Nieznany sprawca podszedł i strzelił w jego kierunku. Niestety generał zmarł na miejscu. Sprawa jest nazywana największą porażką polskiej policji, ponieważ do dzisiaj nie udało się ustalić, kto pociągał za spust, ani kto zlecił to zabójstwo. Było wiele hipotez, jednak żadna nie mm, znalazła swojego potwierdzenia w dowodach. Marek Papała nie spoczywał w takim grobie, jak teraz Państwo widzą, mogą Państwo znaleźć to na archiwalnych materiałach, ponieważ sprawa była wielokrotnie wznawiana. Wiązała się również raz z ekshumacją ciała generała mm, i po tej ekshumacji postanowiono ciało spopielić i właśnie spoczął on na warszawskich Powązkach Wojskowych. Znajdujemy się przy grobie Mirosława Żaka, który był naczelnikiem sekcji kryminalnej w Piasecznie. Jest to ofiara słynnego, słynnej strzelaniny w Parolach, gdzie policjanci natknęli się na ciężarówkę pełną telewizorów i musieli ją obligatoryjnie spisać. W miejsce, gdzie spisywali, przyjechała grupa tak zwanych mutantów, do której należał między innymi Robert Cieślak, pseudonim Cieluś. Policjanci krzyknęli, że są z policji, na co oni odpowiedzieli, że też z niej są. Jakby myśleli, że są albo bandą przebierańców. Mirosław Żak został śmiertelnie postrzelony i był jedyną ofiarą tej strzelaniny. Z grupy mutantów bardzo długo poszukiwano osoby, która była odpowiedzialna za śmierć Mirosława Żaka, jednak życia mu to już nie zwróci. Mirosław Żak został pochowany na cmentarzu powązkowskim wojskowym w Warszawie. Teraz powiem Państwu o czymś, co jest dla mnie bardzo ważne. Jak wiecie, byłem bardzo zaangażowany w sprawę śmierci, poszukiwań jeszcze wtedy świętej pamięci Izabeli Zabłockiej, którą odnaleziono zakopaną na terenie ogródka, gdzie mieszkała jej była partnerka. Dosłownie tydzień temu odbył się pogrzeb Izabeli, ponieważ jej szczątki zostały odnalezione i zostały spopielone, na czego cel była zbiórka. Udało się to wszystko sfinalizować i pochować godnie Izabelę w, na starym cmentarzu w Gryficach. Przebiję Państwu zdjęcia, które otrzymałem od jej córki Katarzyny, której bardzo dziękuję.
Sprawa jest mi naprawdę bardzo bliska i można powiedzieć, że mimo tego, że Izabela została pochowana, to sprawa nadal się nie zakończyła. Raz, że nadal toczy się no, cały ten przewód śledczy i potem sądowy, ale chodzi o kwestię grobu. Udało się postawić nagrobek Izabeli, który ma takie piękne epitafium, które Państwo będą widzieć teraz w przebitce. Jednakże to nie jest koniec, ponieważ część pieniędzy ze zbiórki została przeznaczona na ten nagrobek, jednak tą pulę, która została do um, spłacenia, no, na, została tak lekko odroczona, ale Katarzyna będzie musiała to spłacić. Jestem bardzo wdzięczny niektórym moim widzom, bo widziałem, że wpłacaliście na sprowadzenie najpierw prochów Izabeli, a następnie na jej pochówek. Jestem wam naprawdę bardzo wdzięczny, że mam taką mądrą publikę. Chciałbym, aby ta, ten koszmar już się skończył dla Katarzyny i jej babci. Zbiórka nadal trwa, ponieważ tą kwotę będzie trzeba uiścić. Katarzyna będzie musiała zapłacić za część tego nagrobka, która została jeszcze do zebrania. Link macie poniżej. Jest to pomagam kropka p l Izabela Zabłocka.
Jeśli zainteresowały Cię nasze wędrówki po warszawskich nekropoliach, zobacz też odcinki poświęcone grobom warszawskich gangsterów oraz ich ofiar, o których dziś pamięta już niewielu.
Znajdujemy się przy grobie Tomasza Twardo. Tomasz Twardo zginął drugiego grudnia dwa tysiące szóstego roku. Była to jedna z najgłośniejszych spraw skandali policyjnych poli, w, w świecie policji. Tomasz Twardo wraz z Justyną Zawadką służyli na dworcu centralnym w Warszawie. Jednakże zostali oni oddelegowani, aby odwieźć um, jednego z członków M S W I A, Tomasza S. Nie miał jak wrócić do Siedlec, do swojej rodzinnej miejscowości. Więc rozkazano, aby Justyna Zawadka i Tomasz Twardo odwieźli pana z M S W I A do miejsca zamieszkania. Jednakże kiedy już to zrobili, to w pewnym momencie zaginęli, nie wrócili na miejsce. Sam pamiętam gdzieś tam w momentach mojej, mojej pamięci, że ta sprawa była naprawdę głośna. Były różne warianty brane pod uwagę, że mieli romans, że mieli uciec, że gdzieś ich tam widziano. Jednakże to były bardzo paskudne oskarżenia wobec tego, co okazało się później, ponieważ cała sprawa wyszła na jaw, gdy odnaleziono, jeden z rolników odnalazł zielonego poloneza, w którym znajdowało się ciało Tomasza Twardo i Justyny Zawadki. Ta sprawa była bardzo bulwersująca, która obnażyła, że no panowie w białych kołnierzykach robią sobie z policji taksóweczki. Tomasz Twardo miał tylko trzydzieści trzy lata. Na grobie możemy zobaczyć Ym, taki, taki wiersz, który je napisała żona z córeczką. Odszedłeś cicho i bez pożegnania, jak ten, co nie chce swym odejściem smucić, jak ten, co wierzy w chwili rozstania, że ma niebawem z dobrą wieścią wrócić. Tak, to jest naprawdę ogromna tragedia, jeśli chodzi o środowisko policyjne i pamiętam, że no, ta śmierć wprowadziła dość sporo zmian właśnie przez to traktowanie policjantów jako prywatnych kierowców. Dodatkowo warto powiedzieć, że przy okazji wyszła taka afera. Z tego co pamiętam, któraś, yy, któraś pani minister yy, też miała taki przypadek, że była głodna, też zażądała właśnie, żeby policjanci przynieśli jej hamburgera do pociągu i sprawę przedstawiono w serialowym Pitbullu. Ta śmierć nie powinna się wydarzyć i była tylko i wyłącznie wynikiem lenistwa i kolesiostwa. Cześć jego pamięci. Natomiast Justyna Zawadka nie spoczywa w Warszawie, tylko w swojej rodzinnej miejscowości. Miała bardzo krótki okres służby. Tomasz Twardo był bardziej mm, doświadczonym policjantem. Znajdujemy się przy grobie Anny Wujek. Grób jest, no, no widać, że nikt tutaj za bardzo nie uczęszcza. Nie ma, no nie ma osoby, która się pewnie tym grobem opiekuje, przynajmniej tak sądzę. Są bardzo niewyraźne napisy. Zmarła dwudziestego piątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Pani Anna Wujek była pielęgniarką, która została znaleziona na Śródmieściu, zakneblowana i padła ofiarą napaści, w którą był zaangażowany, gdzieś tam mówiło się wtedy, aktor Jerzy Nasierowski.
Policja szybko zatrzymała dwóch podejrzanych: Andrzeja R., blisko związanego z aktorem Jerzym Nasierowskim, oraz jego znajomego Macieja B. R. był uważany za kochanka Nasierowskiego. Wkrótce po zatrzymaniu obaj zostali oskarżeni o udział w napadzie i morderstwie. Aktor, chcąc pomóc wymiarowi sprawiedliwości, złożył zeznania obciążające swojego rzekomego, jak się okaże, partnera. Sytuacja jednak szybko się odwróciła. Sam Nasierowski został uznany za współwinnego i również stanął przed sądem. Obaj mężczyźni zostali skazani na dwadzieścia pięć lat więzienia. Nasierowski spędził za kratami dekadę, po czym wyszedł na wolność. Po latach prawda zaczęła wychodzić na jaw, ponieważ do zabójstwa przyznał się Paweł Imbiorski i trzech innych mężczyzn. Andrzej R., analizując akta, sam odkrył liczne błędy w śledztwie i dokumentach, ostatecznie dowodząc, że był niewinny i padł ofiarą tragicznej pomyłki.
Jak widzą Państwo, stan tego nagrobka no nie jest fantastyczny. Dużo y, iglaków tutaj. Niestety no jest nawet Jezus, postaram się go może podnieść.
No niestety pewnie na niewiele się to zda. E, nie byłem przygotowany, że ten grób będzie tak wyglądał. No jest to w takiej naprawdę takiej gdzieś tam alejce, e, takiej zapomnianej. No tylko tyle mogę zrobić dla tego grobu. Niestety nie mam żadnych przyrządów ani rzeczy, którym mógłbym to uporządkować. Nie wiem, czy ten Jezus był tutaj, no ale w każdym razie go podniosłem. Znajdujemy się na warszawskim Żoliborzu, konkretnie przy ulicy Hozjusza, gdzie znajduje się grób błogosławionego Jerzego Popiełuszki. Jerzy Popiełuszko nie został pochowany na cmentarzu jak inni księża, tylko spoczywa właśnie na terenie obok kościoła. Pokażemy to Państwu w przebitkach. Nagrywamy z tego miejsca, ponieważ bardzo dużo wiernych czuwa teraz przy jego grobie, bo była, były uroczystości. Wszystko jest w transparentach Solidarności. Ksiądz Jerzy Popiełuszko zmarł w tragicznych okolicznościach. Walczył on z komunizmem, walczył on z ówczesnym systemem i wygłaszał takie naprawdę krzepiące kazania, które Polaków, można powiedzieć, podnosiły na duchu. Jednakże czternastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku został pojmany przez ówczesnych, nazwijmy to, esbeków, którzy uprowadzili go pod pozorem kontroli drogowej i jego kierowcy. Jego kierowca zdążył zbiec z samochodu, jednak ksiądz Jerzy Popiełuszko został mm, pojmany, bito go, znęcano się nad nim. Nawet są takie pogłoski, że niedaleko Nowego Dworu Mazowieckiego się nad nim pastwiono. Przez esbeków został zamordowany na skutek tego, że raz, że był bity, a dwa, był skrępowany. Był tak zastosowany węzeł, który w momencie, kiedy ksiądz Popiełuszko chciał się oswobodzić, to pętla na szyi się zaciskała, kiedy próbował też wyprostować nogi. Następnie księdza Popiełuszkę wrzucono nad, na Wiśle koło Włocławka, a jego ciało odnaleziono dopiero trzydziestego października. Widok był okropny. Jerzy Popiełuszko miał naprawdę liczne obrażenia. Mówi się też, że w momencie, kiedy wrzucano go do wody, to mógł jeszcze potencjalnie żyć. Został on ogłoszony błogosławionym. Jeżeli Państwo chcą odwiedzić jego grób, który kiedyś wyglądał inaczej, bo w związku z, nazwijmy to, ja nie znam się za bardzo na sprawach religijnych i pontyfikatów i błogosławieństw i tym podobnych spraw, Kiedy nada- zanim nadano mu ten tytuł błogosławiony, musiano dokonać właśnie ekshumacji i ten grób wygląda właśnie w tym, w takim stanie, jakim jest teraz. No jest tam bardzo dużo zniczy, ludzie czuwają, jest nawet miejsce, gdzie można uklęknąć, jest pełno transparentów, gdzie ludzie dziękują Jerzemu Popiełuszce za dzielną walkę z ówczesnym systemem.
Podczas wędrówki po warszawskich nekropoliach natrafiłem na groby dwóch młodych mężczyzn. Roberta Bogdanowicza, zamordowanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, oraz Roberta Romanowskiego, który zginął tragicznie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Niestety nie udało mi się znaleźć żadnych informacji na temat okoliczności ich śmierci. Jeśli ktoś z Was coś wie lub pamięta tamte wydarzenia, będę wdzięczny za każdą wiadomość.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku Miejsca Zbrodni. Dziękuję Państwu, że towarzyszyliście mi w tej wędrówce po nekropoliach, jak i właśnie w tym miejscu, gdzie został pochowany błogosławiony Jerzy Popiełuszko. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, aby dawać łapkę w górę. Zaglądajcie też na Instagrama i piszcie w komentarzach, co uważacie, o kim byście może chcieli zobaczyć odcinek oraz jakie groby byście chcieli obejrzeć. I jeszcze takie słowo ode mnie na sam koniec, zanim zostanę nazwany jakkolwiek no niedobrze, jeżeli chodzi o odwiedzanie grobów, bo są pewne kontrowersje. Po pierwsze, nie każdy mieszka w Warszawie i nie każdy ma możliwość obejrzenia, jak wygląda grób jakiegoś bohatera narodowego czy osoby z jakoś historycznie związanej i my to Państwu umożliwiamy. Absolutnie każdy odcinek, jeżeli nawet robię o, o gangsterach czy jakichkolwiek zbrodniarzach, robię to z odpowiednim szacunkiem, ani nikogo nie szkaluję w tych odcinkach. Więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku Miejsca Zbrodni. I spędźcie ten dzień w jakiejś takiej, można powiedzieć, zadumie. Do zobaczenia.